Setki ludzi żegnały Andrzeja Kozieję. Wykładowca akademicki, filmoznawca i pasjonat teatru. Zmarł nagle w sobotę w wieku 56 lat. W mszy świętej żałobnej w Bazylice Katedralnej w Kielcach obok rodziny uczestniczyli przyjaciele, studenci, osoby związane z nim zawodowo, ci, dla których był wsparciem i natchnieniem.
Wpisywałeś różnego rodzaju myśli, które zostaną na zawsze. Ale sądzę, że ta, którą mi wpisałeś w 2005 roku, oddaje całą prawdę o tobie. Dobrze jest być kimś ważnym, ale ważniejsze być kimś dobrym.
Bo zawsze pamiętałeś o tych dużych i małych datach. Nie potrzebowałeś do tego Facebooka. Wystarczyło serce. Serce, które mieściło wszystkich, lecz w którym miejsca dla siebie miałeś najmniej. Podobnie jak czasu.
Koziejko, bo tak nazywali go przyjaciele, był kimś, kto kochał ludzi.
Wysyłał mnóstwo kartek, przecież że teraz rzadko kto to robi. Pamiętał o wszystkich imieninach, urodzinach, innych uroczystościach, a często wysyłał bez okazji po prostu, żeby pokazać, że pamięta, że myśli, że jest z kimś blisko. Nawet kiedy mam kartkę ze Ślichowic od niego wysłaną, a ja mieszkam na Bocianku, to jest kilka kilometrów.
Aż trudno chyba znaleźć dookoła takich ludzi. Okazuje się, że to nie jest wcale takie powszechne. Więc bardzo boli, że odszedł. Boli nas wszystkich. Ale zostawił po sobie dobre wspomnienie, zostawił przykład, jakim można być dla innych.
Niezwykle szczerym, niezwykle otwartym i przede wszystkim pewnie bardziej człowiekiem jeszcze niż wykładowcą. Pewnie nikt go nie zastąpi, ale jeżeli w jakiś sposób odwzajemnimy życzliwość, z jaką podchodził do swoich studentów, do swoich współpracowników, do swoich przyjaciół, to ten świat powinien być lepszy.
Pałał ogromną empatią i nie będzie już takiego drugiego ani wykładowcy, ani w ogóle osoby. Poza tym był bardzo pomocny i bardzo bezinteresowny i uważam, że za wcześnie odszedł.
Zarówno dla mieszkańców miasta Kielce, jak i dla rodaków z Winnicy to był zawsze przyjaciel, wujek Bradłata, człowiek, który zarówno pomagał im tam w Winnicy, jak i tutaj w Polsce. Ile razy przyjechali, to traktował ich jak członków swojej rodziny.
Pełen ciepła, opiekuńczości, dobroci. On starał się Przybliżyć nam wszystko to, co było dla nas najważniejsze. A więc przede wszystkim serdeczność i czułość. Był takim naszym synem. Był naprawdę szlachetnym, dobrym człowiekiem.
Był w najlepszym tego słowa znaczeniu człowiekiem nie dzisiejszym. Nie lubił komunikacji elektronicznej, nie korzystał z Facebooka. Uważał, że rozmowa twarzą w twarz jest najlepszym spotkaniem z drugim człowiekiem. Andrzej był nie do podrobienia.
Andrzej Kozieja był wielokrotnie nagradzany za swoją działalność. Studenci uznali go za najlepszego uniwersyteckiego belfra roku. W 2014 otrzymał Nagrodę Miasta Kielc. Dziękując wtedy w imieniu swoim i pozostałych laureatów, tak powiedział.
To dla nas bardzo ważne. To jest dowód na to, że byliśmy w tym mieście potrzebni, że miasto nas potrzebuje.
Byłeś bardzo potrzebny.